Majki! Majki! Zaraz wiadomości się zaczynają!
E, Niko, co ty się tak drzesz? Gdzie jesteś?
Tutaj jestem! No cześć! Chodź, idziemy wiadomości oglądać!
Jakie wiadomości?
Normalne wiadomości, chodź do mnie, idziemy na kanapę oglądać wiadomości!
Dobra, przyjdę do ciebie, ale najpierw niech widzowie zostawią łapkę w górę, a ja pokażę, jak skaczę tutaj z tego balkonu. Patrzcie na to! Zostawiacie łapki, a ja skaczę, uwaga i hops!
No dobra.
Aj!
Majki, ty miałeś normalnie skoczyć, a nie wylądowałeś na twarzy. Wstawaj, no wstawaj.
E, to trochę zabolało. Dobra, chodźmy obejrzeć te wiadomości, sam jestem ciekawy.
Tak, chodźcie, chodźcie. Otwieraj drzwi, ładuj się do mnie do chałupki i dawaj do telewizora.
Wow, jak ty masz tu super!
Dobra, siadamy, oglądamy telewizję.
E, Niko, telewizor jest tutaj i siedzenia są też tutaj.
Yy, a, no tak, tylko żartowałem tak przecież. Hi, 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 hi.
Oj, Niko, dobra, to siadamy.
Siadamy, odwracamy się i oglądamy!
Pilna wiadomość z ostatniej chwili. Zaraz spadnie na nas czerwony deszcz. Jest on bardzo niebezpieczny. Lepiej nie wychodźcie z domów i się schowajcie. Ten deszcz będzie niszczył wszystko na swojej drodze. Budynki, drogi i może też zniszczyć was, więc lepiej uważajcie.
E? Niko, ja tego nie będę słuchał, to są jakieś bzdury. Idę do siebie do domku.
Nie, nie, Majki, Majki, słuchaj, to są oficjalne wiadomości z oficjalnej telewizji, nie można tego lekceważyć, a jak spadnie deszcz i nie wiem, poparzy cię?
No co ty, ja nie wierzę, że ty w to wierzysz, Niko, daj spokój, ja idę do siebie do domku, nic mi nie będzie.
Nie, nie, Majki, nie wychodź, nie!
Bo co, Niko? Spójrz, pada deszcz i nic mi nie jest. Tra la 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 la, tra la la la.
Majki, lepiej uważaj!
Oj, trochę mnie to szczypie, o, o, ale trochę bardzo mnie to szczypie, aaaa! Oj, domku, otwieraj się!
O nie, widzowie, Majkiemu coś się stało, jest cały biały! Nie wiem, co teraz mu zaradzić, ale chyba trzeba do niego iść i mu pomóc. Zobaczcie, stoi w drzwiach, chyba czeka na mnie. Majki, czekasz na mnie? Może ja przyjdę do ciebie, co?
Chodź do mnie, Niko, szybko, bo nie wiem, co się stało! Ten deszcz jest naprawdę niebezpieczny!
Dobra, Majki, to ja idę. Dobra, widzowie, słuchajcie, mam tutaj taką skrzyneczkę, ja sobie przygotowałem zawsze, zawsze mam przygotowanego dirta na takie na, nawet sytuacje. I zobaczcie, teraz sobie bierzemy tak, żeby na mnie nie popadało, czyli sobie stawiamy dirta nad głową, pyk, i teraz cyk, i idziemy sobie do y, Majkiego i teraz może sobie, sobie tak, a nie, tak to nie, bo mi tutaj nie wejdę, ale dobra, spokojnie, pyk, pyk, i idziemy. Majki, idę spokojnie, uważaj!
Widzę, chodź, Niko, chodź, uważaj na ten deszcz, bo on, nie wiem, on, on, on niszczy barwy we mnie i szczypie strasznie.
No właśnie widzę, straciłeś wszystkie kolory na ciele.
O nie, co my teraz zrobimy? Chodź szybko do mnie.
Już idę, już idę, Majki, spokojnie, przecież zobacz, buduję się, no szybciej jakoś nie pójdę, no.
No widzę, widzę, ale ty budujesz duże. Będziemy mogli przejść z jednego domku do drugiego, chociaż nie wiem, czy to jest bezpieczne, czy ta ziemia się nie roztopi.
No, a w wiadomościach mówili właśnie, że nawet budynki mogą stopić, więc oby nie topiły się budynki.
Faktycznie, ciekawe, co się dzieje ze zwierzątkami w taką pogodę.
Nie mam pojęcia, ale oby się schowały, bo to jest naprawdę niebezpieczne siedzieć teraz na zewnątrz.
To prawda, Niko, śpiesz się, dawaj, jesteś już bardzo blisko.
Tak, zaraz będę, już zaraz, zobacz, jestem prawie przy drzwiach.
Dobra, dobra, jeszcze kawałek, Niko, kawałek. Okej, dobra, wchodź do mnie.
Dobra, mam dach, jestem, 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 Majki, o Jezu, zamykaj drzwi. Co ci się stało?
No nie wiem, właśnie jestem biały jak moje schody, o co tu chodzi?
Nie mam pojęcia, ale mówiłem ci, w wiadomościach mówią zawsze prawdę, a ty wyszedłeś na takiego chojraka i zobacz, co ci się stało.
A, nic mi nie będzie, mam taką nadzieję, że moje barwy wrócą. Chcesz marchewkę? Mam trochę w lodówce.
O, tak, daj mi marchewkę.
Proszę bardzo. E, tu jestem, Niko.
Daj marchewkę. O, cześć.
Trzymaj, proszę. W ogóle co to jest ten deszcz czerwony? Co on w ogóle robi najlepszego?
Nie mam zielonego pojęcia, ale gdzie ty masz szyby? Tylko tu z przodu, żeby patrzeć na wszystko?
Nie, chodź na górę, mam jeszcze tutaj balkonik.
Dobra, pokaż, ja muszę zobaczyć. A balkonik ma dach?
Yy, balkonik? Tak, balkonik ma dach, tylko trzeba uważać i nie wychodzić za daleko.
To ja zrobię jeszcze bardziej dach, bo żeby tutaj się nic tam nie, nie wdarło i nic tam się nie stało.
Dobra, w porządku, Niko, to jest bardzo dobry pomysł.
Zobacz, pyk, pyk, buduję dirtem, pyk, pyk, zobacz, i jest, jesteśmy teraz bezpieczni, zobaczmy.
I jest przepięknie, dobra, czuję się o wiele bezpieczniej, ale zaraz, nie ma w ogóle zwierząt, co się z nimi dzieje?
Wow. Właśnie nie wiem, gdzie są wszystkie zwierzęta?
O nie, oby się ukryły w jakimś dobrym... <gasps> Patrz na swój domek!
Eee! Co się dzieje z moim domkiem? Dlaczego stał się czerwony?
O nie, ten deszcz coś takiego robi w tą... Ja nie wiem, co to jest, on szczypie, on żre, on jest jakiś niebezpieczny, Niko.
Ale że zamienił mój domek w czerwony, przecież ja tak nie wyglądam nawet.
No, nie wyglądasz i nie jest ci do twarzy w czerwonym, Niko.
No ja wiem. Ej, Majki, zobacz na twój domek!
O nie! Mój domek, mój piękny niebieski domek, co się z nim dzieje?
O nie, on zaczyna się też przemieniać w czerwony, on niby nie zaczął się zaraz topić, przecież tak mówili w telewizji.
O nie, co my zrobimy, co my zrobimy? Ej, Niko, Niko, na dole jest owca, chodź zejdziemy.
Co ty gadasz, jest owca?
Tam jest owieczka, tak.
Gdzie, gdzie, gdzie? O, jest!
Spójrz, tam jest żółta owca, ona nie wie, co zrobić.
Ej, ale stoi pod daszkiem, a teraz wyszła na deszcz, zobacz!
Ej, faktycznie! Ona sobie chodzi i nic jej się nie dzieje na szczęście.
Ej, nic jej się nie dzieje.
Wow, ona biega szybko, ale jaka jest żółciutka, może owce są odporne. Ej! Co się z nią stało?
Ła, co jej się stało?
O nie, ten deszcz ją zeżarł! O nie!
I zobacz, ona padła!
O! Nie możemy wychodzić, Niko, nie możemy wychodzić.
Nie, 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 nie.
Eee, słuchaj, zróbmy może... Ja wiem, ja mam pomysł, chodź, zaprowadzę cię do jednego miejsca w moim domku.
No mów, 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 mów.
Popatrz, mam tutaj taki ukryty pokój i tutaj mam skrzynki.
Co? Majki, masz takie pokoje ukryte?
E, trochę ich mam. E, tak, i to jest mój najlepszy pokój na taką czarną godzinę, jaka jest teraz. A w zasadzie czerwoną godzinę. E, musimy wybudować sobie bunkier pod ziemią, bo mój domek chyba ulegnie zniszczeniu.
O! Tak, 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 to jest bardzo dobry pomysł. A co ty masz w środku? Wow, jakie bloki, jakie narzędzia!
Tak, bierz wszystko i musimy się wybudować w dół.
No dobra, to ja biorę tak, biorę tu taki kilof, biorę łopatę, biorę jeden mieczyk, gdyby ktoś trzeba było z kimś walczyć i biorę trochę bloków żelaznych, żebyśmy mieli po prostu. A ty bierz resztę, co?
Dobra, w porządku.
Dobra, chodź, tu się...
Wezmę w takim razie łopatkę, tutaj żelazo, okej, wszystko nam się może przydać, bo tu jest naprawdę niebezpiecznie.
Dobra, Majki, Majki, gdzie będziemy to budować? Dawaj, dawaj miejsce, gdzie, w którym miejscu?
Eee, chodź, o, Uważaj, bo tutaj deszcz pada, szybko przebiegnij do mnie.
O nie, tutaj deszcz zaczyna padać. Ej, wsiąka twój dom, Majki!
Mój domek się topi cały, szybko. Chodź na dół, chodź na dół do mnie. E, dobra, tutaj jest najbezpieczniejsze miejsce pod, pod schodkami, więc zacznijmy tutaj.
No to dawaj, Majki, dawaj, dawaj, dawaj. I kopiemy się, kop, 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 kop.
Dobra, budujmy się tutaj. Tak, ja mam jeszcze drabinki wziąłem.
No dawaj obok mnie, szybko, Majki, dawaj, dawaj, bo tu zaraz spadnie nam na głowę.
Okej, dobra. Buduję, buduję. O, spadłem! A!
Dobra, Majki, słuchaj, musisz, musisz zrobić, masz tam włas? Wziąłeś włas ze sobą?
Tak, mam wszystko. Dobra, ja to przygotuję.
No to rób włas tutaj.
Dobra, a ty kopisz na dole.
Dobra, ale, no, no dobra, no dobra, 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 będę kopał.
Dobra, spójrz, jaki mamy włas teraz.
Pokaż.
Czy tak?
Wow, taki włas, wow, porządny, metalowy.
Wow!
Na pewno się przez to nie przedrze ten deszcz. Dobra, zamykaj drzwi i kopiemy.
Tak jest. Dobra, zamykam wszystko. I te też. Dobra. Dobra.
Wow, wszystko jest jakieś automatycznie zamykane. Nie, no teraz to na pewno nic tam się nie stanie.
Tak jest, dobra. To ja w takim razie odpalam mój super kilo, który trochę sobie zupgrade'owałem. Nie będę ukrywał, bo jestem naukowcem! Dobra, kopię go!
Łe, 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 jaki szybki, co ty mówisz? Ty tak umiesz upgrade'ować rzeczy?
A, trochę się na tym znam. Dobra, niszczę.
Dobra, dawaj, dawaj, rozwalamy, niszczymy, niszczymy, niszczymy.
Słyszysz? Chyba już pęka nawet szkło tam na górze. E, Niko, musimy się śpieszyć. Dobra, szybko.
Tak, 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 dawaj szybko! Dobra, Majki, wydaje mi się, że skończyliśmy nasz bunkier.
Tak, też mi się tak wydaje. Większy nie jest potrzebny. E, posłuchaj, ja ci wyrzucę tutaj żelazo, bo trochę go mam. E, I zacznijmy może się tutaj obudowywać jakkolwiek, ok? Czyli ja tak tutaj.
Dobra, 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 dobra. To dawaj, ja idę z lewej strony, ty z prawej, dobra?
Dobra, w porządku. I tutaj zrobimy ten nasz właz, że będzie takie specjalne wejście do e, włazu, okej. E, tu jeszcze zrobię to w ten sposób. E, I będziemy mieli, patrz, takie drzwi. A, bo tutaj mamy podłogę jeszcze, dobra.
Wow, jakie takie technologiczne te drzwi. Nieźle, nieźle. Ej, rany, otwórz mi drzwi, ej, ej, ej!
Patrz! To są właśnie te technologiczne drzwi.
Wow, takie z jakiegoś bunkru prawdziwego, Majki, ty tu masz łeb.
Tak, ja jestem przygotowany na takie okazje.
To mi się podoba.
Dobra, i, i tutaj zabuduję to i dodamy tutaj tego mojego, o proszę bardzo, jeden, drugi. Dobra, i mamy podwójne zabezpieczenie bunkra, możesz tam zobaczyć.
Majki, utknąłem!
Nigdzie nie utknąłeś, Niko, odwróć się.
Gdzie? Tu? Nie ma, też utknąłem!
Niko, w drugą stronę!
Aha, cześć Majki, tutaj jesteś.
Cześć, Niko, tu jestem. Dobra, ja buduję szybciutko.
Tak, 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 buduj, buduj, bo tu trzeba od razu wybudować wszystko, bo tu nie wiadomo, czy to się przesiąknie może przez ziemię, przez kamień, ale na pewno przez te bloki, czyli bloki żelaza, na pewno nie przejdzie.
Bam.
To jest za mocne.
Nie, nie ma takiej opcji. Będziemy musieli sobie wybudować tutaj nową kuchnię. Mamy zapasy jedzenia, tylko ciekawe, na ile nam to wszystko starczy, Niko.
No wiesz, deszcz czasami przechodzi, więc może jak po prostu jak skończy się padać, to wyjdziemy, tak?
O, mam taką nadzieję, tak. Tylko żeby to przestało w końcu padać, bo w wiadomościach nic o tym nie mówili, kiedy to się może skończyć.
No ale wiesz jak jest, popada, popada i przestanie tam, aj tam. Dobra Majki, ja już kończę sufit, a ty jak tam?
Ja właśnie skończyłem robić podłogę. Zobacz, jaka jest super do naszych drzwi, ale lepiej ją zamknijmy.
Uuu.
Zobacz, tutaj mamy drugi włas, mamy podwójne zabezpieczenie.
Nie. Lepiej to zamknijmy, żeby nie zaczęło może kapać, bo wiesz, to może przesiąkać, nie wiadomo.
To bardzo dobry pomysł. Okej, Niko, ja ci dam tutaj łóżka, jedno i drugie, żebyś nam postawił.
Dam ci też tutaj ciasto.
Uuu, ciasteczko.
Y, masz rzeczy do kibelka może?
Nie, a ty?
No ja mam, zawsze mam, po prostu cię pytałem.
No, na całe szczęście, bo jakby sobie zapomnieli, to nie wiem, gdzie byśmy się by załatwiali.
E, dokładnie <laughs> masz rację. A kibelek jest tutaj najważniejszy. Dobra, w takim razie ja robię tutaj szybko.
Dobra, patrz, Majki, tu będzie nasze łóżeczka. Fajnie wyglądają?
Wow, ale są super jak fra... Ale czemu one są takie krzywo?
Eee, no tak y, mi się położyły.
E, no dobra, w porządku, mogą być, ma to swój urok. Ja w takim razie robię tutaj sobie łazienkę i jeszcze musimy zrobić kuchnię, bo gdzie będziemy jedli?
No nie, no musimy jeść jak najbardziej, no przecież no to oczywiste.
Chcesz... Jak chcesz, to mogę ci dać trochę rzeczy do kuchni.
Dobra, to daj, ja zrobię tutaj kuchnię.
Dobra, to masz tutaj tak jedną szafeczkę, wziąłem też tych szafeczek, wziąłem też to na wszelki wypadek. Mamy tutaj narzędzia takie, umywalka, bo się przyda.
Ja cię kręcę, ale Majki ma dużo rzeczy. Gdzie ty to wszystko pochowałeś, Majki?
Mikrofalówka, mikser, talerze, lodówka. No bo ja mam taki wynalazek, że on zmniejsza wszystkie rzeczy i możemy je brać w nieskończoność. No dobra, nie, nie w nieskończoność tak naprawdę.
Nie no... Co? Co ty gadasz, Majki?
No poważnie ci mówię. Dobra, ja tutaj ro- robię nam kibelek.
Dobra, to rób kibelek, ja robię kuchnię. Ja, dobra, no i dobra, postawiłem lodówkę, Majki, już wszystko jest zrobione. O, Majki, postawiłeś tu też fajny stół, więc spoko. Dobra, widzowie, mamy tak, mamy piekarnik, mamy zlew, mamy nawet noże do krojenia warzyw, mamy, yy, mamy szafeczki, mamy lodówkę i mamy, mm, no to mamy, jak to się nazywa, widzowie, napiszcie w komentarzach, jak to się nazywa, bo ja w sumie nie wiem, jak to się nazywa.
Ja też zapomniałem, Niko, jak to się nazywa. Spójrz, mam jeszcze coś takiego.
Ło, ciasteczko! Ja, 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 ale będziemy jeść to ciasteczko, co, Majki?
Tak jest, bo zbudowaliśmy nasz bunkier.
Najlepszy bunkier na całym świecie. Dobra, widzowie, to słuchajcie tak, mamy tutaj telewizor, nie ma szafeczki pod telewizor, ale to nic nie szkodzi. Telewizor jest duży, musi po prostu sobie w bardzo dobrym miejscu stać. Mamy kanapę, nasze kolory, niebieski, zielony, niebieski, zielony, tak, bo to nasze ulubione kolory, Majki, nie?
Tak jest, mamy tak duży telewizor jak kinie.
No tak, tutaj jest sala kinowa przecież, no.
Patrz, możesz mnie oglądać. Tralalalala.
A, Majki w telewizji, Majki w telewizji. No dobra, ale lecąc dalej, mamy tak, łóżeczka, na pewno mamy globus, żeby wiedzieć, gdzie jesteśmy. Mamy tutaj na przykład takie figurki, no i apteczkę, bo apteczka, pamiętajcie, jest bardzo ważna i powinna być w każdym domu.
Tak jest, masz rację, Niko. I pokażmy im w końcu kibelek.
Najlepsza rzecz, czyli kibelek. Mamy wannę, mamy kibelek, mamy papier. Ej, Majki, Majki, nie rób tego teraz, no!
Oj. Oj, przepraszam, jadłem fasolkę.
Zejdź, zejdź, zejdź! Zejdź, zejdź, zejdź! Nie rób! Aaaa! Fu, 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 fu! Masz, duś się tam!
<coughs> Niko, otwieraj te drzwi.
Nie, teraz na pewno nie otworzę!
<coughs> Dobra, już przestaję ostatni.
No to wyłaź, wyłaź!
<coughs> Otwórz mnie szybko.
No już, już, zamykaj to, zamykaj to za sobą.
Ach, więcej nie zjem fasolki.
Dobra, słuchajcie widzowie, no to co nam zostało? Czyli czekać, aż przestanie padać. My mamy dużo do roboty tutaj, bo możemy sobie ugotować coś, obejrzeć telewizję albo iść spać, więc czekamy.
Widzowie, minęło już ze trzydzieści lat, jak nie wychodziliśmy na zewnątrz.
Jestem taki stary już, Niko, spójrz, nawet mój kilof się zestarzał i zbrązowiał.
No zobaczcie na naszą bazę, nawet to zardzewiało, wszystko zardzewiało.
Tak, Niko, ale może już w końcu przestało padać.
No musimy to sprawdzić, widzowie, jeżeli chcecie, żebyśmy wyszli na zewnątrz, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, wpadajcie do Majkiego na kanał, a my wyjdziemy zobaczyć, czy przestało wreszcie padać.
Jaką masz brodę, Niko?
No ty też masz dosyć długą, taką kozią.
A, dziękuję, e, bo zapomniałem wziąć golarki tutaj na dół.
<laughs> Aj tam, dobra, fajne brody mamy, nie? Hi, hi, hi.
E, no pewnie, ale już nie jestem takim młodzieniaszkiem. Oj, o.
Dobra, chodź, idziemy zobaczyć.
Dobra, idziemy. O, schody, drabina.
O, pierwszy właz otwarty, chodź, Majki.
Pamiętam, jak to budowałem. Byłem młody i piękny.
Tak, to prawda, każdy z nas był młody i piękny. A teraz co? Otwieramy?
Otwieramy, zobaczmy, co tam jest na górze.
Trzy, dwa, jeden, zostawcie łapkę w górę. O, co tu się stało, Majki?
O, ale tu staro, zobacz, tu ścieka to w ogóle czerwone. Ja, co tu się dzieje?
Ale przestało padać, już nie pada, Majki.
Faktycznie niebo się przyjaśniło. Zobacz, jak twój domek wygląda.
O ja, mój domek jest cały zniszczony i zalany tym czerwonym czymś.
O nie, Niko, a wioska?
O, dobra, zobacz, wioska jest cała zniszczona, nikogo nie ma. O nie, zostaliśmy tutaj sami, Majki, co my zrobimy?
Musimy na nowo wszystko budować, Niko. Spójrzmy tutaj, co się stało. Może jest jeszcze trochę wody.
Wody nie ma, masakra. Gdzie ty jesteś?
Tu jestem, Niko, tu jestem.
Majki! Majki!
Tu jestem!
Majki! Gdzie ty jesteś, Majki?
No tu jestem, Niko.
O, cześć.
Musimy wszystko odbudować na nowo.
Tak, to prawda. Zobaczmy jeszcze raz tą wioskę, ale jest masakra. Widzowie, jeżeli chcecie, żebyśmy odbudowali wioskę, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, wpadajcie do kanału do Majkiego, zobaczyć nowe filmy. A my odbudujemy tą wioskę.